Zostaw lajka w ciągu następnych dziesięciu sekund, albo inaczej ugryziecie ten jadowity pająk. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Lordmateo, dziś witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. A dziś powiem wam o nowej ekipie Fortnite oraz jak ją zdobyć za darmo. No więc dokładnie pierwszego marca o godzinie pierwszej zero zero do posiadaczy ekipy Fortnite trafi nowy skin Lambor, plus plecak i malowanie oraz zbierak. Zobaczcie, jak się prezentuje. Dobra, więc teraz powiem wam, jak go zdobyć za darmo. To tak, jednym ze sposobów jest wejście na streama kogoś, wpisując takie coś, co wam się wyświetla na ekranie. No i po prostu ktoś rozdaje nam kody do ekipy, lecz przeważnie te kody są fałszywe i najczęściej karane banem, więc nie polecam wam tego sposobu, ale spróbować można. I teraz najlepszy sposób to zakup ekipy w Fortnite w ostatnich dniach lutego, ponieważ wtedy dostaniemy ekipę na luty i marzec. Dobra, więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Na razie.